Cześć, witajcie ponownie. Od ostatniego filmu troszeczkę zdążyło się już zmienić. No, przede wszystkim można by powiedzieć, że powoli, powoli następuje jakiś powrót do normalności, co oznacza na przykład, że udało mi się w końcu kilka dni pooprowadzać, a także kilka dni temu otwarto granice, przynajmniej jeżeli chodzi o Europę, więc możemy ponownie podróżować sobie swobodnie. No, jeżeli o mnie chodzi, najważniejsze jest to, że otwarto granicę do Czech, w związku z czym ponownie można się wybrać na czeską stronę Sudetów czy do Pragi. Ponieważ nie wiem, czy o tym wspominałem wcześniej, ale jestem przewodnikiem nie tylko sudeckim, ale również przewodnikiem po Pradze. Praga to jest zresztą miasto, w którym ja przez pewien czas mieszkałem. Miasto, które uwielbiam, miasto, które ma bardzo wiele do zaoferowania. No i z tego miejsca, gdzie mieszkam, mam do niej w sumie niedaleko. W związku z czym oczywiście jak tylko to było możliwe, to skorzystałem i pojechałem, żeby zobaczyć to miasto pierwszy raz od 3 miesięcy. I jeżeli Wy macie podobny pomysł, żeby w najbliższym czasie odwiedzić Pragę, to ten dzisiejszy film jest właśnie dla Was, ponieważ dzisiaj chciałem Wam zaprezentować kilka książek, przewodników na temat Pragi właśnie. Ponieważ no, nie każdy jest przewodnikiem po Pradze, niektórzy chcą ją tylko odwiedzić, ale na pewno są wśród Was turyści, którzy chcieliby zobaczyć oczywiście to miasto, ale być może chcieliby zobaczyć coś więcej niż tylko taki standardowy turysta. W związku z czym przygotowałem dla Was kilka książek, przy czym takim podstawowym kryterium było to, żeby książka była dostępna w języku polskim albo przynajmniej w języku angielskim. Zacznę od typowych, powiedziałbym, przewodników turystycznych, bo tak mają nawet gdzieś tam w tytule. Są to dwie książki, z których ja często też korzystam po prostu w pracy przewodnickiej. Antoniego Krocha, przewodnik po Pradze, nawet bardzo często zabieram ze sobą do plecaka, bo jest niedużych rozmiarów, stosunkowo lekki, więc biorę go jako taką małą podręczną encyklopedię, żeby w razie czego sobie zajrzeć. Chociaż jest to też przewodnik troszeczkę inny niż wszystkie inne, ponieważ tutaj nie ma zaproponowanych tras zwiedzania, nie ma trasy spaceru, tylko są bardziej informacje tak jakby na temat obszaru, znajdują się tam informacje o konkretnych budynkach, zjawiskach historycznych, co się tam stało, jakie ciekawe osobistości, czy po prostu ciekawostki, ale nie ma tam właśnie stricte trasy, teraz idziemy tam, oglądamy to, to i tamto. Dodatkowo jest potężny wstęp historyczny, słownik języka czeskiego, także to polecam zainteresowanym Pragą na poważnie. Zwłaszcza, że są tutaj trasy, no właśnie, powiedziałem, że tras nie ma, ale są opisane miejsca w Pradze także poza ścisłym historycznym centrum, również dzielnice ościenne, na które warto zajrzeć. Podobnie zresztą jest w tym przewodniku. Tutaj już akurat trasy mamy, tych tras jest chyba 16, ale nie wszystkie są na obszarze ścisłego centrum, są również trasy poza tak zwanymi czterema miastami praskimi, tak więc ktoś, kto już w Pradze był, również może sobie z tego przewodnika właśnie skorzystać do znalezienia czegoś nowego. Zresztą autorzy tego to też nie są ludzie przypadkowi, bo Antoni Kroch napisał kilka książek na temat Czech i nie tylko Czech, bo w jednym z moich filmików też wspominałem o innych jego książkach. Natomiast tę książkę napisał Marek Pernal, który przez pewien czas był w Pradze ambasadorem, więc też ma na pewno dużo do powiedzenia o Pradze, zwłaszcza że on miał okazję być w miejscach, do których zwyczajnych ludzi nie wpuszczają. I książka też zawiera wiele takich ciekawostek, opowieści właśnie tak jakby z czasów pełnienia jego funkcji. Dodatkowo w tej książce no, znajduje się wiele takich ilustracji schematycznych, bardzo przydatnych, chociażby właśnie w pracy przewodnika. Jest bogato ilustrowana, bo to jest już niedawno wydana, no niedawno, jakieś 6 czy 7 lat temu wydana książka. Niestety, z tego co wiem, obecnie jest dosyć trudno dostępna, więc trzeba na nią polować na Allegro. Aczkolwiek, no właśnie polecam, znajduje się tutaj kilka może nieścisłości, czy jakichś takich powtarzanych mitów na temat niektórych miejsc, aczkolwiek nie jest to nic jakoś strasznie rażącego. Także te dwie pozycje z takich typowych przewodników bym mógł polecić. Natomiast ostatnio ukazał się też długo wyczekiwany przewodnik, coś takiego, osobisty przewodnik po Pradze, Mariusz Szczygieł. No Mariusz Szczygieł to jest osoba, której nie muszę przedstawiać osobom, które się interesują Czechami. Zresztą moim zdaniem to, że teraz w Polsce jest tak dużo różnego rodzaju czechofilów, ludzi zafascynowanych Czechami, to jest właśnie zasługa Mariusza Szczygieła, który kilka lat temu napisał świetne książki reporterskie na temat Czech i Pragi. No i w końcu ukazała się książka, której wiele osób od niego oczekiwało, czyli właśnie taki przewodnik po Pradze. W tym przewodniku nie ma nic z takiego typowego przewodnika turystycznego, jeżeli chodzi o miejsca. Nie znajdziecie tutaj opisu mostu Karola, Zamku Praskiego czy czegoś takiego. Natomiast jest tutaj mnóstwo ciekawych historyjek na temat miejsc trochę mniej znanych. Zresztą no, ja powinienem mieć pretensje do Mariusza Szczygieła troszeczkę o to, że on pokazuje ludziom miejsca, w których do tej pory turystów raczej za bardzo nie było, a podejrzewam, że no teraz już paręnaście osób na pewno z tymi przewodnikami będzie po takich mniej znanych miejscach sobie też spacerować. Przy czym o ile znajdują się też tutaj jakieś informacje na temat konkretnych miejsc, to jest to bardziej też taka książka reporterska. To są tak naprawdę miniaturowe reportaże dotyczące różnego rodzaju ciekawostek, pomników, czy nawet takich rzeczy jak antykwariat, czy jakieś konkretne miejsca w Pradze. Także to jest, powiedziałbym, taka troszeczkę bardziej Praga dla średnio zaawansowanych i zaawansowanych.
I zresztą w troszeczkę podobnym stylu są utrzymane kolejne dwie książki, które dotyczą właśnie takich miejsc nieznanych albo omijanych. To jest 111 miejsc w Pradze, które musicie widzieć, oraz Niecodzienna i Tajemnicza Praga. Obie te książki są również dostępne w języku angielskim, ta chyba nawet też w języku niemieckim, więc spokojnie da się je zrozumieć, nie musicie koniecznie czytać po czesku. I zalety tych książek są przede wszystkim takie, że one obejmują miejsca, które znajdują się bardzo często tuż przy ścisłej, ścisłej trasie turystycznej pełnej turystów, ale są tam opisane rzeczy, na które po prostu nie zwraca się uwagi. Zresztą z tą książką ja regularnie sam chodzę po Pradze, odkrywając po prostu kolejne jakieś miejscówki, o których wcześniej nie miałem zupełnie, zupełnie pojęcia. Zresztą to jest element serii. Bardzo wiele miast ma taką książkę napisaną przez lokalnych autorów, więc jest to naprawdę warte polecenia. Natomiast w przypadku tej książeczki to są już takie naprawdę momentami detale, jak chociażby właśnie tutaj na okładce mamy płaskorzeźbę, która znajduje się na jednej z ulic Starego Miasta, na ulicy Kaprowej, którą ja mijałem wielokrotnie, chodząc na studia w Pradze, ale nigdy nie zastanowiłem się, o co tak naprawdę w tym chodzi. I w tej książce takie rzeczy są wyjaśnione, jakieś takie po prostu malutkie drobnostki, aczkolwiek no, z tą książką też zdarzało mi się, żeby dla jednej małej drobnostki jechać przez pół miasta, żeby koniecznie gdzieś tam to zobaczyć. Również jeżeli chodzi o drobnostki, ale już w dużej tak naprawdę skali, jest książka, która jest może, można powiedzieć, małą biblią przewodnicką nawet. Jest to Praga, szczegółowy przewodnik obrazkowy. Obrazkowy, ponieważ tutaj wewnątrz znajdują się praktycznie wszystkie najważniejsze zabytki Pragi, łącznie z przekrojami. Nie wiem, na ile to będzie dobrze widać na filmiku, ale na przykład tutaj przekrój Teatru Narodowego. No, normalnie bez rezerwacji ciężko jest się tam do środka dostać. Tutaj natomiast wszystko jest dokładnie opisane, łącznie z tym, co przedstawiają poszczególne rzeźby będące gdzieś na fasadzie. I tak jest o praktycznie każdym ważniejszym w Pradze zabytku. Także dla przewodnika, czy ewentualnie dla osób zainteresowanych historią sztuki czy architekturą, to jest pozycja obowiązkowa. Jest dostępna chyba w 6 różnych językach, niestety nie po polsku, ale jest po czesku, po angielsku, niemiecku, francusku, chyba rosyjsku, włosku, więc no, liczę na to, że któryś z tych języków będzie Wam znany. Zresztą to jest też książka, obok której ja bardzo długo przechodziłem obok, bo ona była w wielu sklepach z pamiątkami, więc i miała więcej obrazków niż treści, więc ja stwierdzałem, że to chyba nie jest warte uwagi, aż pewnego razu kolega mi po prostu powiedział, że to jest właśnie świetna rzecz taka dla przewodnika. No i faktycznie musiałem wtedy przyznać się do błędu, że niesłusznie oceniałem tę książkę po okładce, bo moim zdaniem jest to książka dla przewodnika niezbędna.
Praga to jest też miasto o tak bogatej historii i ciekawostkach z nią związanych, że ma ogromną, można powiedzieć, bibliografię właśnie. Można znaleźć książki o Pradze na temat praktycznie wszystkiego i ja na przykład jestem wielkim fanem serii przewodników wydawanych przez wydawnictwo Akademia, jak na przykład coś takiego. Praga erotyczna. Są przewodniki na temat Pragi śladem sztuki awangardowej, czy śladami poszczególnych literatów. Z tego co wiem, szykuje się teraz przewodnik po pijackiej Pradze, jest Praga gejowska, jest no praktycznie każdy aspekt Pragi został gdzieś już poruszony albo wkrótce poruszony będzie. Jak już wspomniałem, ja bardzo lubię właśnie tę serię. Taka Praga erotyczna, no cóż, to są tak naprawdę już przewodniki nie dla turystów, ale dla mieszkańców Pragi, którzy chcieliby czegoś więcej o tym mieście się dowiedzieć, więc to już jest to naprawdę taka Praga dla zaawansowanych. A jeżeli jesteście ciekawi, co jest w przewodniku Praga erotyczna, no to dla przykładu, jeżeli gdzieś w mieście znajduje się rzeźba przedstawiająca nagą postać, to tutaj będzie napisane, kim była modelka, bądź też model, jakieś ciekawostki, ciekawostki z życia branży erotycznej w dawnej Pradze, można się dowiedzieć, które ulice były szczególnie lubiane lub też których należało unikać, więc no sporo takich troszeczkę pikantnych ciekawostek. No i tak jak mówię, praktycznie każdy temat w Pradze może zostać poruszony. I na przykład jeżeli ktoś jeździ po świecie szukając śladów polskich i poloników, to również jest taka oczywiście książka. Jest książka Polska Praga, napisana przez Polaka, Leszka Mazana, zresztą też specjalistę od Czech. Jest ona dostępna też w języku polskim, nazywa się ona, zdaje się, Czy Matejko jadł knedle, czyli Polska Praga. No, czeskie wydanie natomiast nazywa się Polska Praha, a neb jak se z Pólki stala Polka. Wewnątrz znajdziecie mnóstwo historyjek na temat Polaków bywających w Pradze, bądź też instytucji, w których Polacy pracowali, czy jakichś zjawiskach, no przede wszystkim z historii, które mają jakiś akcent polski. Więc dla poszukiwaczy poloników też powiedziałbym pozycja obowiązkowa. Przy czym, no tak jak powiedziałem, Praga ma bibliografię ogromną, zresztą no, gdybym ja chciał, to spokojnie też tutaj mógłbym wybierać przez pół dnia książki z mojej biblioteczki na temat Pragi, ale nie o to chodzi. No, zachęcam oczywiście do nauki języka czeskiego, bo wtedy otwiera się przed Wami totalnie ogromna ilość wiedzy na temat Pragi, nie tylko Pragi, bo całe Czechy są świetnie opisane dla turystów i krajoznawców. Zachęcam do tego, żeby też wybrać się do Czech, żeby zajrzeć. No paradoksalnie, warto wybrać się teraz, żeby zobaczyć, jak to wygląda bez turystów, chociaż no zachęcając Was, jednocześnie sprawiam, że Praga szybciej się tymi turystami zapełni. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli znacie kogoś, kto uwielbia Pragę, polećcie im może ten film. Być może sami też się czegoś nowego na temat Pragi z tych właśnie książek, czy może z wielu innych dowiedzą. To by było na tyle. Następnym razem widzimy się ponownie z terenu. Trzymajcie się.